To była już czwarta seria gier 19. sezonu Meblostyl Ligi Halowej. Tym razem bez remisów i raczej bez niespodzianek. Zwyciężali faworyci środowych zmagań. W pierwszym meczu Tęcza Junior Krosbud faworytem był drugi zespół. Niespodzianki nie było, Krosbud wysoko pokonał młodych piłkarzy Tęczy. Mecz zakończył się wynikiem 9-1 dla ekipy Krosbudu. Drugim pojedynkiem był mecz Lucky Polkan Nowa Term, w którym faworytem byli Polkanowcy. I to oni już do przerwy prowadzili 4-0. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem 7-1 dla Lucky Polkan. Ostatnim meczem czwartej kolejki było starcie Mikubi HB Bruk Budachów. Faworytem przed meczem był zespół Mikubi. Także i w tym meczu faworyt nie zawiódł. Mikubi wręcz zdemolowało swojego przeciwnika. Ich licznik zatrzymał się na 13 zdobytych bramkach, nie tracąc żadnej. Tym razem pauzował zespół mistrza dwóch poprzednich edycji, a jest to Hurtownia King. Ich pauzę wykorzystali polkanowcy, którzy wskoczyli na czoło ligowej tabeli. W tym roku pozostały jeszcze dwie środy z futsalem przy ulicy Pułaskiego. W najbliższej, tuż przed świętami, 22 grudnia, Nowa Term zmierzy się z Mikubi, Krosbud z Lucky Polkan, a Hurtownia King z Tęczą Junior. Pauzować będzie HB Bruk Budachów.